Tak, jest git?
Cześć, jestem Ida, mam 21 lat.
Cześć, mam na imię Klaudia.
Jestem Maciek.
Mam na imię Kuba
Jako wolontariusz biorę udział w organizacji wydarzenia Urban Talk. Bardzo cenię WSZiB za to, że promuje różnego rodzaju akcje ekologiczne.
We WSZiB-ie cenię to, że mogę łączyć zarówno wiedzę praktyczną z doświadczeniem w pracy.
Moją pasją od zawsze była reklama. Działanie w social mediach, zdjęcia czy nagrania. Szukałem uczelni, która odpowiednio mnie do tego przygotuje.
i jestem społecznikiem. Cenię sobie WSZiB za organizowanie akcji charytatywnych, za WOŚP, za zbiórki dla zwierząt.
Bardzo lubię WSZiB za to, że mogę poznawać tutaj osoby o takich samych zainteresowaniach jak moje.
W ramach dodatkowych zajęć działam w kole przedsiębiorczości. Dzięki temu uczę się, jak kierować firmą.
Na WSZiB oprócz wiedzy zyskałam wielu wspaniałych przyjaciół. Organizujemy sobie wspólnie szalone wyjazdy.
Równowaga.
Pasja.
Radość. WSZiB!